Nawet tam domek na górze. Tam wszędzie w tych kurcze. I tam wszędzie drogi są powycinane. Takie co kreskę widać. To jest droga wzdłuż tych fiordów. Gdzieś tam idzie. Może nie wszędzie, ale tak nawaliło tego śniegu przez noc. Wczoraj tu nie było śniegu. Traktor znowu odśnieża. Wczoraj przyjechałem tu o 8 wieczór, odśnieżał. Taki fajny placyk, ale jestem <clears throat> tam 16 minut drogi do załadunku. Nawet nie idzie jak podejść, kurczę, pod barierkę. <clears throat> No latem to jest urok, ale zimą to tutaj, jeżeli tak wali, to jest kicha. Tam sobie leci woda, cały czas szumi. Między skałkami. No nikogo nie było na parkingu. No, tam jeszcze więcej domów, w każdej dziurce. <clears throat> Kurczę, dobra, jadę. O, domeczki, nie domeczki tam widać. No ładnie, ale zacząłem śnieg z dachu ściągać, bo jak będę zwijał zaraz naczepę, bo mi naładowali dachem. Ale jest tak luźny, że myślę, że jak tutaj ruszę, to wszystko pójdzie, więc ruchu nie ma, więc nikogo tam znowu nie zasypię. Także góry i fiordy. Taki poranek. Piątek. 10, 9 godzin i do domu.